Zaledwie 30 kilometrów od Krakowa poznasz ziemię pełną górskich szlaków, zielonych lasów, przepięknej przyrody i wspaniałych zabytków. Odkryjesz wyjątkowe miejsca, w których zakochasz się na zawsze. Stowarzyszenie Lokalna Organizacja Turystyczna otwiera dla Ciebie Myślenicką Bramę Beskidów, w której gminy Dobczyce, Lubień, Myślenice, Pcim, Siepraw, Sułkowice, Tokarnia, Wiśniowa działają wspólnie na rzecz turystyki. Każda z 8 gmin kryje w sobie piękno i magię. Działamy razem, ukazując piękno naszej Polski, wspierając rozwój turystyki. Już teraz, gdy pomyślisz o górach, wspomnisz najpierw o Myślenickiej Bramie Beskidów.